Dzień dobry. A teraz <clears throat> kolejna szatańska zasadzka. Jak część rolników została przerobionych na antychrystów, no mogą być tego nieświadomi. No to jak ta historia się ma? Są tacy, którzy należą do partii politycznej rolników, która jest w rządzie naszym. I od tygodnia, znaczy to jest tak, jak Jacek to widzi, tak? <laughs> Mogę się mylić, ale podejrzewam, że mam rację. <laughs> No więc jest partia rolników, która jest w rządzie. Generalnie ci ludzie zwykle to blisko Kościoła katolickiego są, byli. Się okazuje, że już byli. Tydzień temu jedna z partii wybrała sobie na kandydata na prezydenta antychrysta. I no to już jest afera. Ale afera jest jeszcze większa, ponieważ siedemdziesiąt procent tej partii głosowało na tego antychrysta. W wyniku czego cała partia zrobiła się antychrystów. No i teraz ktoś, kto popiera antychrysta, staje się antychrystem. Jeśli ktoś jest w koalicji razem z tą partią antychrystów i popiera, to automatycznie jego partia też staje się partią antychrystów, ponieważ popiera tego antychrysta. Każdy, kto popiera antychrysta, jest antychrystem. No nie wspominamy o tych z lewa, no bo ci to już dawno byli tam w kotle, no to wiadomo. Ale dla rolników to może być niespodzianka, tak? Bo to nie było takie oczywiste jeszcze niedawno. No, ta, ta partia próbowała po prostu, jest blisko wpływów niemieckich, próbowała tam sprzedać pole, Pol, Polskę Niemcom, no to większość z nas wiedziała, ale że jest tak bezpośrednio antychrystami, to dla mnie stało się oczywiste dopiero po wyborach. Dla mnie stało się teraz oczywiste, że każdy, kto popiera, jest w koalicji takiej rządzącej, każdy, kto popiera antychrysta, czyli wspiera taki, taki rząd, no to jest antychrystem. Bolesne, straszne i jak z tego wyjść? Przede wszystkim trzeba się no, wyspowiadać, wypisać się z partii. Pierwsze to wypisać się z partii, która popiera antychrystów. Po drugie, pójść do spowiedzi i przyjąć odpust zupełny albo jakąś poważną pokutę. No, trzeba to wymazać ze swojej historii życia, zanim się umrze. To niesłychanie ważne. Jeśli ktoś zamierza pójść do raju, do nieba, spotkać się z Chrystusem, to No nie może mieć w swojej historii, że walczył z Chrystusem, albo że popierał ludzi walczących z Chrystusem. Niesłychanie ważne, jak ktoś się wybiera do góry, bo jak ktoś sobie życzy do kociołka, to każdy ma wolną wolę. Każdy ma swój rozum i decyduje o sobie. Ale przypominam, że wejście do kotła to strasznie boli. I to jest na całą wieczność. Stamtąd nie ma wyjścia. Także sugeruję przemyśleć swoje zachowania, swoje postępowania i wybrać drogę do Boga, no bo raj to bajkowa historia. Dobry Boże, ja Ci serdecznie za wszystko dziękuję. Proszę o wszystkie dary Ducha się nas wszystkich, abyśmy znali nasze, rozumieli nasze wybory, żebyśmy wiedzieli, co robimy, żeby nas szatan nie zwodził. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Dobry Boże, dopomóż nam wszystkim. Dobry Boże, pobłogosław. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I to była, była moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. Tu jest napisane rodzynki. Miłego dnia życzę wszystkim.